Znajdujemy się w Wiejskim Ośrodku Kultury w Szalowej, a ściśle rzecz biorąc na scenie, na której może nie codziennie, ale co jakiś czas odbywają się m.in. spektakle teatralne. To właśnie na tej scenie występuje miejscowy teatr, Teatr Szalowej. I właśnie w dzisiejszym programie chcielibyśmy Państwu przedstawić, przybliżyć historię tego teatru. No właśnie, jakie były początki? Skąd wziął się w ogóle pomysł, aby w Szalowej zawiązał się teatr?
Początki teatru w Szalowej sięgają 1909 roku. Wtedy się ogólnie zawiązał, ale z pewnością wcześniej już musiał działać, skoro podjęli taką decyzję, żeby się zorganizować.
Wtedy powstały pierwsze wpisy w kronice szalowskiej i w księgach kościelnych, a wszystko to prowadzili przeważnie nauczyciele, no oczywiście we współpracy z mieszkańcami Szalowej. Spotykali się, umilali sobie czas i tak powstawały kolejne sztuki.
Prawdopodobnie założycielem teatru w Szalowej był nauczyciel Marian Marynowski, który zajmował się młodzieżą i starszymi. Po prostu chciał oświecić młodzież i starszych, żeby postęp i cywilizacja wkroczyła też do Szalowej.
Czyli rozumiem, że od dawien dawna, bo tak to już trzeba powiedzieć, tutaj miejscowa ludność zbierała się na próbach, wszystko odbywało się wedle, jak to się mówi, starych, dawnych tradycji i państwo postanowili to w pewnym momencie kultywować, prawda?
Teatr cały czas działał. Przerwa chwilowa była tylko w okresie wojennym, gdzie nie można było wznowić działalności teatru z wiadomych względów. Ale po wojnie już w 1948, zdaje się, powstała pierwsza sztuka właśnie przez Szalowski Teatr i tak co jakiś czas, co kilka lat kolejne sztuki, a szczególnie twórczość Fredry była popularna i widowiska pisane autorskie, pisane przez ludzi prowadzących Teatr Szalowski. W 1999 roku obchodziliśmy stulecie teatru i wznowiliśmy wtedy sztukę Damy i Huzary, która po raz trzeci była wystawiana na deskach Teatru Szalowskiego. Była to wielka dla nas uroczystość. Zostali zaproszeni członkowie, którzy działali w teatrze praktycznie od czasów wojny. Wszyscy, którzy pomagali, czyli nawet suflerzy, ci nawet, którzy gościnnie raz czy dwa razy wystąpili, ale też ci najbardziej zasłużeni. I tak od tego stulecia teatru do obecnego czasu wystawiliśmy już kilka sztuk. To było Gwałtu, co się dzieje, to był Gość oczekiwany Marii Kozak-Szczuckiej, sztuka, która kultywuje tradycję tutaj lokalne, Wójt wyrokuje w karczmie. No i wreszcie spektakl, który możemy obecnie oglądać, to jest Gdy umierał Zbawiciel.
Proszę powiedzieć, jaka jest rozpiętość wiekowa w teatrze? Ile lat liczy najmłodszy uczestnik, a ile najstarszy?
Jest bardzo duża rozbieżność, bo najmłodszy uczestnik to ma 15 lat, a najstarszy 80 parę. To jest taka granica dół i góra, chociaż jeśli by ktoś chciał starszy grać albo młodszy, bardzo chętnie, jeśli tylko będzie dla niego taka rola, przyjmiemy.
W Gościu oczekiwanym najmłodsza uczestniczka miała 10 lat, więc tak gościnnie oczywiście są zapraszani młodzi i chętnie występują, z czego jesteśmy bardzo dumni, że teatr nie opiera się tylko na tych ludziach dorosłych, starych aktorów, ale skupia wokół siebie coraz więcej właśnie młodych ludzi. Myślę, że tutaj taką wielką zasługą dla szalowskiego teatru, wielką zasługę trzeba przyznać księdzu, obecnemu wikariuszowi, księdzu Piotrowi Barczykowi, który pozyskiwał środki finansowe właśnie ze spektakli, które tutaj organizowaliśmy wspólnie razem, i on tak zachęcał młodych ludzi do udziału w sztukach teatralnych.
No właśnie, ksiądz, teatr, można powiedzieć, trochę to dziwne, ale jak się okazuje, bardzo pomocny.
Bardzo pomocne. Ludzie tłumnie przychodzili, nawet z tych względów, że chcieli go obejrzeć, jak ksiądz może grać na scenie, ale oczywiście
Okazało się, że może.
okazało się, że może, że cieszyły się sztuki wielkim sukcesem.
Proszę mi powiedzieć, jak często odbywają się próby, bo jest to swoistego rodzaju duże wyzwanie, prawda? Taką grupę z taką dużą rozpiętością wiekową zjednoczyć o jednej godzinie.
Wiadomo, że są problemy, tutaj rola naszego opiekuna, pana Stanisława, który mobilizuje nas do tego, żeby co tydzień się spotykać, bo tak naprawdę bez cotygodniowych prób nie miałoby to sensu, bo niestety sztuka, każda sztuka wymaga ćwiczenia swoich ról i musi być to doskonalenie i każdy niestety, ale musi się poświęcić, żeby coś z tego wyszło.
Prawda? Musi być to doskonalenie.
Ale myślę, że każdy chętnie przychodzi, każdy czeka na tę sobotę, kiedy się spotykamy, czy piątek, to już w zależności od tego, jakie jest zapotrzebowanie, bo można tu spędzić mile czas i tak jak nasi przodkowie, dla nich to była jedyna rozrywka, tak dla nas, chociaż nie jest to jedyna rozrywka, to każdy jest zadowolony z tego, że może tu przyjść, spotkać się, porozmawiać.
Zapytam teraz o takie rzeczy zakulisowe. Często się kłócicie?
Są, że tak powiem, rozbieżności zdań, niektórzy chcą to zagrać tak, inni inaczej, czy też jest od razu taka jedność, czy jednak dyskutujecie często odnośnie danych poszczególnych scen?
Na sztukę, na scenariusz mam zawsze jakiś pomysł, jakąś wyobraźnię. Czasami aktorzy próbują to przeinaczyć, ale jeśli się to mieści w normach, jakie sobie umyślałem, to zgadzam się na zmiany i akceptuję je.
No bo tak muszę przyznać, że nasz opiekun to tak trochę apodyktycznie podchodzi do tego. <laughs> Nie daje nam wnosić jakichś takich, może rozwijać się twórczo, tylko musi być tak, jak on zechce, ale myślę, że wychodzi to na dobre każdemu z nas, bo jego wizja zawsze cieszy się później sukcesem, jest uwieńczona w ogóle sukcesem, dlatego nie sprzeciwiamy się.
A jak się dogadujecie w takiej grupie? Bo ta rozpiętość wiekowa też jest spora.
No wiadomo, że młodsi z młodszymi, starsi ze starszymi, ale ogólnie ja myślę, że dbamy o siebie nawzajem. Nie pozwalamy, żeby ci młodsi byli gdzieś samotnie w kąciku stali, dogadujemy się, tworzymy, tak mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że tworzymy zwartą grupę i jest naprawdę miło, sympatycznie i życzę, żeby wszędzie była taka atmosfera, jak właśnie u nas na próbach.
Czyli tworzycie taką zwartą grupę, jedność taką. Nie sposób nie zapytać w tym momencie o finanse, bo wiadomo, że wszystko kosztuje. Stroje, prawda, inne tego typu rzeczy, to wszystko są wydatki finansowe. Skąd bierzecie na to pieniądze?
I przede wszystkim to z przedstawień. Jeśli tam publiczność jest łaskawa i rzuci parę złotówek, to z tego staramy się coś zakupić, żeby było na przyszłość. Oczywiście w pewnym stopniu i GOK, i gmina nam pomaga, bo jest to jakby naszym patronatem, a ogólnie to sami. Jeśli trzeba szyć stroje, każdy szyje, nikt się nie upomina o żadną złotówkę, każdy aktor przygotowuje sobie sam strój, chyba że już mamy w garderobie takowy, to się go wykorzystuje, jeśli nie, to każdy przygotowuje strój i nie patrzy, nie zważa na koszty. I tu może przytoczę takie przedstawienie jak Damy i Huzary, gdzie panie i huzary uszyli sobie stroje i myślę, że około 400 zł każdą osobę tak ogólnie kosztował ten strój. Każdy aktor się poświęcił, włożył swój wkład i przedstawiliśmy, myślę, że się podobało i nie było gorsze jak w telewizji.
A ja jeszcze dopowiem, że nasz teatr działa ostatnio pod patronatem Stowarzyszenia Miłośników Teatru w Szalowej i w ramach tego stowarzyszenia został napisany projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej i stąd też mieliśmy środki, żeby zakupić stroje regionalne. One są potrzebne nam do tego, żeby kultywować tradycje lokalne i gdyby nie Finanse, które pozyskaliśmy, to pewnie ciężko byłoby w ogóle skompletować takie stroje, jak mamy obecnie. Jest ich 8 kompletów i możemy się pochwalić, bo są kompletne, naprawdę prezentują się pięknie na scenie.
Czyli tutaj prócz wątku aktorskiego dochodzi jeszcze wątek krawiecki, skoro każdy musi dbać o swój strój i sam sobie go szyć, prawda? To też jest dodatkowe takie poświęcenie.
To znaczy, wiadomo, że teraz czerpiemy też pomysły z internetu, bo wzory różnych strojów można obejrzeć i dzięki temu swój strój skompletować. I nasza wyobraźnia czasem przechodzi naprawdę granice pewne, bo można teraz obserwować podczas ostatniego spektaklu na przykład członków Rady Rzymskiej te stroje, które sobie uszyli sami panowie, to naprawdę są wspaniałe i niczym nie odbiegają od strojów, które można zobaczyć w filmach z tych właśnie czasów.
Powody do radości są wielkie, gdyż każdy spektakl docenia publiczność. Tutaj sala zawsze jest wypełniona po brzegi. To chyba motywuje do dalszej pracy.
Oj, bardzo motywuje, szczególnie po ostatnim Gość Oczekiwany, kiedy za każdym razem sala była wypełniona po brzegi i ludzie wracali, by za tydzień ponownie spróbować wejść na salę. Jest to dla nas wielka chluba i myślę, że nie każda wioska może się tym poszczycić, jak Szalowa, bo tak naprawdę w pobliżu nie ma chyba drugiej takiej grupy teatralnej, która regularnie i to kilka razy w roku wystawia coś nowego i zdobywa przy tym jeszcze jakieś nagrody na różnych przeglądach.
No myślę, że na pewno nie ma, jeżeli policzyć by tak w skali Małopolski, to też myślę, że tych grup teatralnych byłoby bardzo mało, więc tutaj dodatkowo, jak to się mówi, czapka z głowy i pełen szacunek dla was wszystkich, że działacie i robicie to, co lubicie robić, bo tutaj też jest potrzebna pewnego rodzaju pasja.
No na pewno pasja musi być i nikt zmuszony nie gra tutaj ról. Każdy, kto tylko ma takie predyspozycje i chce, to znajdzie coś dla siebie. Myślę, że tu jest wielka zasługa pana Staszka, który naprawdę nas mobilizuje, prężnie działa, poświęca swój <clears throat> cenny czas na to, żeby dopiąć wszystko na ostatni guzik, żeby sztuka odniosła sukces.
Na koniec pytanie, które się samo przez się nasuwa. Co dalej? Jakie plany? Jakie kolejne przedstawienia? Jeżeli możemy oczywiście zdradzić.
To znaczy na chwilę obecną jeszcze nie planujemy nic, bo jesteśmy jeszcze na etapie przedstawienia Gdy umiera Zbawiciel. Jak skończymy, to będziemy się zastanawiać, co damy na wokandę.
Czyli to wszystko odbywa się na bieżąco, z czasem.
Tak na bieżąco, może jakiś zawsze może nowy scenariusz wpaść w ręce, że tak powiem.
Czy ktoś coś podsunie. A jeśli nie podsunie, to napisze i coś się wystawi.
Nie pozostaje nam nic innego, jak pogratulować oczywiście całej grupie tych wspaniałych lat, tych wspaniałych przedsięwzięć, spektaklów i życzyć im wszelkiej pomyślności, wielu sukcesów, a przede wszystkim cały czas pełnej widowni, bo to dla aktorów jest kwintesencją i radością. I tego Państwu życzymy. Dziękujemy bardzo.